Czci Boże! Dziś mija osiemnaście lat, odkąd cię urodziłam. Najwyższy czas, byś przestał chodzić z ojcem do lasu łowić sarny i zające. Powinieneś złowić coś cięższego!
A co mam ci upolować, matko?
Żonę masz upolować!
Ale po co ci żona, matko?
Żona ma być dla ciebie, nie dla mnie, gamoniu! Masz założyć rodzinę, wybudować dom, mieć dzieci!
No dobra, zaraz wezmę tą maczugę, walnę jakiś łeb i przytargam ją tutaj za włosy.
A, no chłopak! Widzę, że ostro zabierasz się do roboty. I bardzo dobrze, bo ja ci prać, gotować, sprzątać do końca życia nie będę! Poza tym ktoś musi wychować twoje dzieci.
Hmm, no tak, no kazałaś mi się za to wziąć, to się wziąłem. Tylko jest taki jeden malutki problem. Po co mi żona, skoro ja nie mam dzieci?
Jak nieuświadomiony! W sumie nigdy o tym nie rozmawialiśmy. Będzie żona, będą i dzieci, nie martw się, zanim się obejrzysz, cała gromadka! Rozumiesz, mój ty gamoniu?
Mm, nie bardzo, no ale dobrze, spróbuję, mam nadzieję, że mi się uda. W końcu jestem synem swojego ojca.
Nie bądź tego taki pewien.
Patrz dobrze, w tych zaroślach kryje się pełno jeleni. Jeśli tylko dobrze będziesz obserwował, na pewno jakiegoś zauważysz.
Nie widzę tu żadnego jelenia, ale jak coś się poruszy, to zaraz strzelam.
Ratunku!
O tam, tam coś się rusza. Strzelaj, strzelaj!
Ratunku!
O, tato, to nie jest jeleń, to jakaś niezła łania. Dawaj w tej chwili, kim jesteś?
Jestem Dobrawa, jestem z tej wioski za wzgórzem. Szłam sobie tędy i wpadłam w zarośla.
U nas mówią, że kobiety waszej wioski to, to bielice i rzucają ludzi do jeziora.
Wygląda na blondynkę, a to jeszcze gorsze.
To prawda, pomóżcie mi!
Miałem rację, prawdziwa blondynka. Niech już ci Boże, jeśli to topielica, może być po tobie.
Tato, stój! A ty gadaj w tej chwili, kim jesteś? Topielicą?
Nie!
Strzygą?
Nie!
Może czarownicą?
Nie jestem żadną czarownicą, Gamoniu. Jestem normalną kobietą, taką jak ty. Znaczy, znaczy ty chyba jesteś mężczyzną.
Yy, no chyba tak. Ona powiedziała do mnie Gamoniu, tak samo jak moja matka. Będziesz idealną żoną. Chodź, zabiorę cię do wioski, pokażę ci moją rodzinę.
Witajcie, moi kochani rodzice i wujowie, przedstawiam wam Dobrawę.
Witaj ci Boże!
Skąd ją wziąłeś? Jakaś taka nietłusta, koścista. Warta będzie z dwie kozy i sto jajek.
Mój ojciec powiedział, że za mniej niż za trzy kozy mnie nie odda.
Słyszeliście? Za trzy kozy.
Za trzy kozy taka chuda, ale to nic, nie jest taka zła. Dobrze, że się nie ustrzelił.
Chodź, chodź, podejdź to tu do mnie, pokaż! Rycerny nie jesteś? Garbata też. Bo pokaż zęby zdrowe. Gotować potrafisz?
Umiem!
A sprzątać?
Umiem!
Ile dzieci mu urodzisz?
Siedmiorgo samych synów! Ale skąd ty wiesz, że ja w ogóle będę chciała za ciebie wyjść? Mogę nie chcieć, mogę chcieć innego.
<laughs> Nie masz wyjścia, ja ciebie chcę i tyle. Twoją wioskę spalę, a ciebie zabiorę. Będziesz moja i już.
Och, ty brutalu! Jestem delikatną, słabą kobietą. Nie mam żadnych praw wobec tego męskiego brutala. Wolałabym żyć w czasach, gdzie kobiety mają więcej do powiedzenia.
A której to się do domu wraca? Nie patrz tak! Co mi tymi szatami tu wymachałujesz? Co? Co? Gdzie ty masz tyle czasu? No gdzie, gdzie? No, no, no powiedz, że ty krępuj się, a co ty? No mów, no! Tak, tak, no, no nie wiem, czy ja to kiedykolwiek zrobiłam! Gdzieś ty dziećmi się trzeba zająć! Pomóc im lekcje odrobić, wykąpać, chałupa do posprzątania, syf taki, że można tutaj bawianki hodować! A ty co? Żadnych Się tu i tam, i tu i tam! A ty... Nie! Nie przeszkadzaj mi tym kaszlem, co? Rozumiesz, jak ja mówię, to ty słuchasz! Co? No, no co? No gdzie ty jesteś? No co ty tu jeszcze? Do garów! No co?
To fajna ciężarka, dobra, piękna marka, porozmawiać chętnie z nim każdy chce. Dać uśmiech buziaka, to żadnie zadziwaka, pocałować się to przecież nie jest grzech. Blondynki szatynki mają buzi jak młynki, wielu myśli wyczarować nie. Więc nie czekaj, przyjacielu, gdy już masz dwadzieścia lat, by zobaczyć z nim możesz lepsze świat. Polskie dziewczyny najładniejsze są. Polskie dziewczyny całować wszyscy chcą. Polskie dziewczyny.